Cześć, tu Momik, zapraszam na W obronie Lwowa. Pokażę Wam mniej więcej, o co chodzi w grze. A więc tak, mamy jedną stronę konfliktu, drugą. Tym zależy, żeby dojść do Lwowa, tym, żeby się uchronić. Gra zaczyna się 11 sierpnia, kończy 18, czyli najpierw będą jechać czerwoni, niebiescy i mamy jeden dzień. W swoim ruchu czerwony ma dwa punkty akcji na każdą jednostkę, czyli dwa punkty akcji to jest dwa ruchy, tak? Raz, dwa, raz, dwa. Bądź to jest ruch i załadowanie się taką kropeczką. Bądź jeśli by był trafiony, na przykład tak, za dwa punkty się mobilizuje. Tak, i oni sobie tak idą, raz, dwa, raz, dwa, raz. Pyk, jeszcze może się nie ruszać, po prostu się załadować. Chodzi o to, żeby doszli do tego miejsca. Mamy raz, dwa, trzy, cztery miejsca, gdzie oni mogą przejść przez rzekę. I to praktycznie wszystko, jeśli chodzi o ich ruchy. Lotnictwo, każdy z nich ma 4 ruchy, czyli 4 punkty akcji, czyli raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Spadła. Na sobie statki mają bomby. Jest koniec pierwszego dnia. Tutaj czarne kosteczki wszystkie spadają. Mamy 12 i jadą znowu czerwony jedzie. Czyli raz, dwa sobie jedzie. Raz, dwa. Tak gramy, aż nie dojdzie do tego, bądź się obronią. Wtedy niebieski wygrywa. Jeśli dojdą, czerwony wygrywa. W wariancie zaawansowanym mamy tutaj takie specjalne żetony. To są numery jednostek. Zakrywa tutaj. I będziemy grać dwie gry. W jednej grze jeden gracz jest czerwonymi, w drugiej się zamieniamy oczywiście. I tutaj mamy punkty w zależności, jak daleko dojdą. Łącznie z Lwowem. Tyle punktów będziemy mieli na koniec gry. Tu będziemy się starać, to oczywiście żetony są zakryte. Niebieski będzie się starał wszystkie tutaj różne jednostki pozabijać. Mamy też żeton, który daje nam możliwość jednej akcji. Tak, czyli możemy wykonać jedną jednostką trzy akcje. Jeszcze, jeśli wejdziemy na te pola, oczywiście musimy się zatrzymać automatycznie, czyli nawet jeśli on by miał dwa ruchy, w tym momencie musi się zatrzymać.
I to praktycznie wszystko, jeśli chodzi o ten wariant taki zaawansowany. W tym wariancie zaawansowanym możemy zabijać jednostki, ponieważ jeśli jednostka będzie w normalnym wariancie na czarno, to już ją zostawiamy, ale jeśli jest wariant zaawansowany, możemy jeszcze raz ponowić atak i spróbować ją zniszczyć. Atak wygląda tak, że podlatujemy, robimy atak. Jeśli robimy atak bombą, to jest to automatyczny atak. Pyk. I ten gdzieś przelatuje sobie dalej, tak? Jeśli jest to atak taki, który chcemy zadać, powiedzmy, że on by chciał okrążyć, nie może się cofnąć, czyli przelecieć i tu. Na kościach mamy coś takiego jak flagę, gwiazdkę i uszkodzenie. Jeśli Polska atakuje, czyli niebiescy, interesują nas flagi. Jeśli wypadnie coś takiego, to nasz samolocik jest uszkodzony. Tak? Jeśli wypadnie czerwone, nic się nie dzieje. W drugą stronę, jeśli czerwony by był załadowany, powiedzmy, że on tutaj chce zaatakować, strzela oczywiście, za raz nie trafia, teraz czerwony jest naładowany, też nie trafia, po prostu przelatuje sobie. Jeśli są tak jakoś ustawione w rzędzie, jedną akcję możemy wykonać kilka ataków po prostu hurtem. Jeśli samolot jest uszkodzony, za jeden punkt ruchu może się cofnąć do bazy, wyleczyć się i załadować bombę. Jeśli samolot nie ma bomby, musi sobie podlecieć po bombę, załadować się i wtedy może znów ruszać. I to praktycznie wszystko, jeśli chodzi o tą grę.
Jesteście po zasadach, widzieliście mniej więcej, o co chodzi w grze. Gra bardzo prosta. Pokazałem ją tylko z tego względu, że gra jest bardzo tania. Jeśli mamy zagrać warcaby, no to to troszkę lepiej działa, mi się wydaje. Też może niektórych wprowadzi w bitewniaczki. Pokażę mniej więcej, jak one wyglądają. Oczywiście to nie można porównywać do tych konkretnych z GMT bitewniaków, ale już jakiś obraz możecie zobaczyć, czy taki typ gier Wam się podoba. Rzucanie kostką, przesuwanie się oddziałami. Jeśli spotka się dwóch graczy, którzy lubią pokombinować, naprawdę ta gra coś tam da radę. Oczywiście w tym wariancie zaawansowanym, gdzie najpierw gramy czerwonymi, a później niebieskimi, tak? Dwie rundy, dwie gry zagramy. Bardzo sprytne, bardzo fajne, bardzo łatwe. Taka jak powinna być gra, która jest wypuszczona przez państwo, czyli Instytut Pamięci Narodowej. Ja polecam sprawdzić, bo gra naprawdę nie jest droga. Na tą chwilę wszystko. Dzięki i do następnego.